Witam kochani w naszym piątym dniu spotkania w Wiśle. Tematem naszego porannego spotkania będzie oczyszczenie seksualności, a w szczególności oczyszczenie seksualności mężczyzny Ziemi. Kochani, na ten moment wielkiego przebudzenia chodzi o to, aby na Ziemi została uwolniona moc kobiety. Ona nie jest jednak uwolniona w pełni, kiedy nie uwalnia się moc mężczyzny. A to ta moc oddana jest czarnemu światu. Ta moc oddana jest ojcu ciemności. To mężczyzna oddał się wielkiej egzaltacji swoje ciało i stał się ojcem, do którego się modlił, któremu powierzał siebie, swoje ciało i dla którego to posiadł kobietę ziemi. Pamiętacie słowa: przybyły na ziemię kosmiczne istoty, albo i inne tłumaczenie, tłumaczenie przybyli synowie Boga, brali sobie ziemskie córki, dosłownie, i uczynili z nich nierządnice. Rodziły się z tego giganci. Potem je wytępiono, ale uczyniono inną hybrydę. Podano to nam w micie o Edenie, o nowej serii Adamus, o Ewie, których wypędzono potem w, z oranżerii, aby się zaklimatyzowała, aby się przemieszała z innymi rasami człekokształtnymi. Potem wiele statków kosmicznych przybywało, aby dopełnić rodzaju reprodukcji, introdukcji rasy, którą naprawdę celowo zniszczono. Stworzono taką, aby było nią łatwo władać. Kochani, przyjrzyjmy się naturze człowieka i innym rasom form, kosmicznych form, które tutaj się spełniają. Czy któraś z tych ras ma takie kody rozpasania seksualnego, że ona potrzebuje zażywać seksu dosłownie codziennego, że na wszystko, co patrzy, zaraz uruchamia się program seksualny, świadomie i nieświadomie. Takie kody mieliśmy. Ciągłej kopulacji. O co chodzi? Jak nie wiadomo o co chodzi, to chodzi o pieniądze.
Z czym pieniądz został na ziemi utożsamiony, stał się synonimem seksualności, został z tym połączony. Chodziło o złoto, o potężną energetykę naszą stwórczą. Jest nią moc seksualna. Kiedy wyzwalasz się z wielkiego programu używania ciebie przez demony, inaczej możesz nazwać cały ten wszechpotężny system ciemności, który ziemię ogarnął, system śmierci, Matrixem albo ojcem. Wychodzisz z tego programu. Zobaczysz, jak wiele aplikacji zostało na innym wymiarze tobie zainstalowanych, abyś był w tych popędach. Wbrew naturze. Kochani, seksualność i seks jest przepiękny, ale ty masz go przeobrazić, masz go przyjąć, szczególnie jako mężczyzna, jako twój autentyczny dar, że on jest wolny od programów, on jest wolny od zniewolenia, on jest wolny od obrazowości, którą nas kodowano poprzez telewizję, poprzez komputer, zwaną pornografią. Odczuj, że rozpuszczasz te obrazy, że one nie mają nad tobą władzy, bo one zostały w ciebie wgrane celowo, aby tobą sterować, abyś pobudzał takie komórki i uruchamiał programy kierujące ciebie na rodzaj seksu, który nie można nazwać <laughs> odzwierzęcym, bo to zaprzeczałoby prawdzie. Zwierzęta przepięknie siebie kochają, są czystą miłością i ich prokreacja jest przepiękna. Ale nasza ścieżka jest inna. My mamy najpierw odzyskać siebie z rodzaju perpetuum mobile, którym staliśmy się dla tych światów, a my jeszcze zachwycaliśmy się, że ta seksualność, ten seks jest piękny. A mamy oprzytomnieć. Bo jest to rodzaj podróży Odyseusza, którego wabiły nimfy i którego przyciągały, aby zwabić do jego świata. Tym jest obecny świat śmierci. On wabi, nie wychodzisz z niego, dokąd kierujesz się na ten rodzaj seksualności, bardziej rodzaj prostytucji, w której to uczyniono szczególnie kobietę ziemi, a ciało mężczyzny stało się rodzajem rękawiczki, rodzajem garniturów, które wkraczały demony, byty innych światów, które na ziemi się pojawiły, które nie są zdolne same do inkarnacji, więc e, przejęły naszą świadomość, zajęły nasz świat.
I tym stała się ziemia rodzajem niewolnictwa. Kiedy mówisz jeszcze, że ten świat jest piękny, że ta seksualność jest piękna, przeczysz prawdzie, nie wychodzisz z tego. To nie w tym rzecz, żeby potępiać ten świat, żeby to krytykować, że seksualność jest zła. Ty masz sam, jako mężczyzna, zobaczyć, czym seksualność jest, czym była w tym świecie. Poprzez oczyszczenie w sobie czystą miłością dostrzegasz prawdę, że jest ona zupełnie czymś innym, że jesteś wolny od popędów, że prawdziwa miłość jest, nie jest seksualnością, że połączenie seksualności z miłością daje ci prawdziwą wolność i przywraca prawdziwy smak. Seksualność, uczucie, w którym spełnienie, którym ta seksualność jest. Ona jest przepiękna, ale jako mężczyzna możesz głęboko się połączyć i oczyścić z siebie z programów, z popędów, <clears throat> z potrzeby doznawania orgazmu, z potrzeby kopulacji, w której ten program cyklicznie nakręca ciebie, abyś ciągle to czynił. Naprawdę chodziło o to, abyś oddawał energię, abyś siebie zubażał, abyś stał się kopalnią złota i oddawał wszystko tym światom, które przybyły na ziemię i stworzyły sobie taką istotę, którą można wciąż drenować, która tak naiwnie mm, podąża z tym programem. A jesteś istotą niezwykle potężną, jestem istotą niezwykle potężną. I dosłownie skupiając się na swoim sercu, budzę swoją świadomość i odczuwam uwolnienie z programów, uwalniam wgrane mi aplikacje, oczyszczam kody, które powodowały, że cokolwiek, gdziekolwiek się poruszaliśmy, uruchamiały się te aplikacje, one się budziły. Zdalnie sterowane, wgrane nam obrazy pornografii, chociażby to był niewinny film erotyczny, ale to była też pornografia. To nie było miłością, to służyło naszemu zdalnemu sterowaniu. I zaprzedawaliśmy się tym światom, oddawaliśmy się tym światom, czyniąc na ziemi masową prostytucję. Teraz <clears throat> możemy się temu przyjrzeć. Głęboko odczuj serce, odczuj, że uwalniasz w sobie <clears throat> wszystkie doświadczenia, że uwalniasz postrzeganie doświadczeń seksualnych w sobie jako człowiek. Pokochaj głęboko te odczucie, że zagłębiasz się w swoje serce i swoim sercem oczyszczasz, cał, oczyszczam całe pojmowanie seksualności człowieka we mnie. To uwolnienie daje czystą przestrzeń teraz, w której odczuwam powrót autentycznej mocy Boga, autentycznego spełnienia mocy boskiej istoty we mnie. Odczuj, jak płynie miłość Matki, jak ona cię przenika, bo tak prawdziwie uwalniasz kobietę i tak prawdziwie uruchamiasz przemianę. Stajesz się prawdą wyrażenia Syna Ziemi, który nie krzywdzi już kobiety. Kochani, jak ironicznie podano nam to w Biblii, w księdze zwanej Dekoderem ludzkości lub zwanej Krwawą Księgą. Księdze, która była tylko marnym plagiatem egipskiej Księgi Umarłych, a my się nią zachwycaliśmy, nie widząc podstawowych prawd, podstawowego zniewolenia, jakiego ona stała się przyczynkiem. Bierzcie ziemię w posiadanie, a kobietę postawiono w symbolice wielu scen niżej niż osiołek. Uczyniliśmy jako synowie ziemi, jako synowie matki, nierządnicę z matki. Braliśmy jej córki dosłownie jak demony, które przybyły, które nazwano aniołami, nie wiedząc, że anioły to pośredniki, że to byty, które przybyły tu czerpać. Nie ma kosmicznych światów, które chciałyby pomóc Ziemi. Kochani, żaden świetlisty świat nie ingerował <clears throat> w doświadczenia boskich dzieci Ziemi. Te światy zaufały naszej doskonałości, wiedziały, że nasza moc jest przepotężna, że prędzej czy później przebudzimy się. I teraz w splocie czasów powraca nasza świadomość, powraca nasza moc, powraca nasza niezwykła pamięć. I to się dzieje, to się dokonuje, bo jako mężczyzna budzę swoją seksualność i tym samym podnoszę swoją świadomość. Odczuj to, proszę. Nieprzypadkowo na naszym spotkaniu pojawiło się tylu mężczyzn i jak każdy z nas szczerze przyzna, Nie jesteśmy dumni z naszej seksualności. Nie jestem dumny z moich doświadczeń seksualnych, ale też niczym się nie obwiniam, bo obwinianiem właśnie wykładałem siebie. Te programy poniekąd zostały mi dane, podawane, ale tak, abym ja przyjmował to jako prawdę, jako normalne. Podsuwane zostały obrazy, podsuwane zostawały fantazje. Ja te fantazje tworzyłem, a to zostawało pakowane w specjalne nisze, aby kiedy będę się z tego chciał wydostać, to jest mi otwierane jako moje tworzenie. A teraz masz puszkę Pandory i sobie z tym poradź. Zobacz, że sobie nie poradziłeś ze swoją seksualnością, że ona ma tyle podpięć, że patrz, tam patrzyłeś wzrokiem, a tu się przytulałeś i jednak wpiąłeś się seksualnie i teraz uruchamia się potężne podpięcie, potężne połączenie. Im więcej kontaktów seksualnych, <clears throat> tym trudniej teraz ci jako mężczyźnie z tego wyjść. I tak drenowałeś kobietę, tak drenowałeś kobietę matkę, naprawdę nie zaliczałeś doświadczenia spełnienia się z matką. Teraz połącz się głęboko z kobietą ziemią, z kobietą, z którą się spełniasz. Podziękuj głęboką miłością za prawdę tego spełnienia. Odczuj, że kochasz, że prosisz o wybaczenie krzywd kobiecie, z którą jesteś, że jednak ją krzywdziłeś. I w ten sposób prawdziwa miłość oczyszcza i przywraca tobie autentyczne spełnienie istoty miłości, którą jesteś, autentycznego Syna Ziemi. Poczuj, że to jest matka, że to jest matka ziemia, że to jest twoja siostra, że ty jesteś jednością z nią, że ona dała ci tą piękną miłość, te piękne spełnienie, które teraz przywracasz sobie autentycznie, uwalniając kody programu świata śmierci, który dał ci chorą egzaltację. Przyjrzyj się głęboko tym wszystkim uciechom, którym się oddawałeś, których, w których myślałeś, że <clears throat> spełniasz się w czystym seksie z przygodną kobietą. A teraz zobacz głęboko boskim okiem, że był to trup, że był to ociekający robakami nieboszczyk, demon, że miał rogate rogi i czerwone oczy. A ty myślałeś, że to tylko zwykły seks, który możesz sobie bez miłości hmm, zakosztować.
Ja jednak ci mówię, zobacz głęboko sercem i odczuj uwolnienie podpięcia pod demona. Zobacz, że w tym wymiarze zostawałeś manipulowany w czasie, zostawałeś często zabierany na, w inny wymiar, w inny portal, na statek kosmiczny, gdzie za te uciechy, które podawano ci, że ty nie widziałeś, bo zakreśliłeś sobie w rytuałach krzyżykiem czy y, machinacją przekreślenia miłości i życia, swoje widzenie, swoje postrzeganie, nie dostrzegałeś tego, co naprawdę bierzesz. Myślałeś, że rozpasanie seksualne jest normą, a jednak prawdą spełnienia boskiego dziecka jest to, że tak kobietę jak mężczyznę masz w sobie i nie potrzebujesz naprawdę go szukać. <clears throat> Że teraz jako budzący się, jako budząca się istota boska, po prostu to odnajdujesz i kochasz dar spełnienia swego ciała, które przyjmujesz dosłownie jako boskie, które oczyszczasz z rodzajów artefaktów, plomb, obrazów ci wkodowanych, ale które jednak powodowały, że obumierałeś, bo oddawałeś swoją energię, bo podpinałeś się do róż, przeróżnych bytów, które jawiły ci się kobietami, mężczyznami, którym się oddawałeś w seksualności, naprawdę zatracałeś siebie i coraz bardziej stawałeś się śmiercią. Odchodziłeś, obumierałeś. Nasze obumieranie stawało się coraz szybsze. Im więcej kontaktów seksualnych, tym bardziej się starzałeś, bo oddawałeś swoją moc. Stawałeś się rodzajem drenażu, rodzajem żywej baterii, w której naprawdę zasilałeś inne światy, które podłączały się, a kobieta, w którą w iluzji spotykałeś jako mężczyzna, naprawdę stawała się wejściem U S B w twoją energetykę, w twoje programy i tak się nie budziłeś i, i tak jako syn ziemi oddalałeś przemianę, bo traciłeś swoją moc, dalej karmiąc demony, inne byty, zamiast ją skumulować i odczuć, że <clears throat> programy seksualności były tylko uzależnieniem, były tylko podaną nam iluzją złudzeń, że tak mamy czynić. Ja jestem prawdą. Tą prawdą jest miłość i jako mężczyzna Jako dziecko ziemi, jako autentyczny gospodarz tej ziemi, daję sobie prawdziwą przemianę. To ja o niej decyduję, dlatego odsłania się prawda, dlatego powraca moja seksualna moc z wszystkich doświadczeń. Ona wznosi mnie dosłownie w inny etap. Moja moc przywraca mi moją świadomość, dlatego zdumiewam się potęgą swojej wiedzy, potęgą, że nie potrzebuję wiedzy szukać w książkach ziemi, w programach, które mi podawano, w które mi proper, propa, preparowano, abym się uczył, abym zgłębiał podawaną mi wiedzę przekazów pośredników, które manipulowały tym światem, tych samych pośredników, które żerały mo- moje energię i pochłaniały moje światło, zatrzymywały moje światło przed rozbłyskiem. Teraz oczyszczam siebie jako mężczyznę, tym samym uwalniam kobietę z drenującego podłączenia, które jej czyniłem, drenażu, w którym zawładnąłem jej światłem. Jestem wolny, dlatego kobieta ziemi jest wolna, dlatego matka ziemia się budzi i przytula swego syna. Matka ziemia wybacza swemu synowi. Matka ziemia to też ta kobieta, z którą jesteś, którą dotąd krzywdziłem, nie znając prawdziwego smaku seksualności, łudząc się, że spełniając się w ludzkiej kopulacji, że to jest piękne, że to jest seks. Naprawdę był to świat nieboszczyków. I tak ożywiam prawdziwie swego ducha. Wchodzę głęboko w swoją jaźń, przytulam głęboko siebie, przytulam głęboko kobietę ziemi, proszę ją o wybaczenie wszystkich krzywd, które jej uczyniłem, bo w ten sposób wybaczam też sobie. I tak prawdziwie staję się wolny. I tak prawdziwie sta- wolna staje się matka, uwalnia się kobieca stwórcza moc. Dlatego ziemia staje się nietykalna. Dlatego nietykalny stajesz się ty jako mężczyzna, jako <clears throat> autentyczny gospodarz ziemi i nietykalna staje się kobieta. Kocham cię. Dziękuję wam.